Yo, shit, kurwa. Będzie raid mode grany. Będzie napierdalany raid mode. Mamy zajebisty loadout. Racer Geta. Ta, Racer Geta. Taka ładna, dojebana. I ręczną armatę. Czytaj, kurwa, Digla, nie. No. Lecimy, raid mode. Ale leci raid mode. Smarku, smark. Normalnie klawiatura napierdala. A ja choruję. Mi się nudzi w sumie. Ech, kaszel silniejszy od wszystkiego. Ja się jeszcze napiję w międzyczasie. Niam, niam, niam. Dzięki przełykanej wody. Ja się zdenerwuję, jak mi telefon zadzwoni podczas tego akcji. Smark, smark.
Good evening, Charlie team. I'll be overseeing this op. You're on your way to assault the compound occupied by a large enemy force. You've got the element of surprise on your side, so don't expect it to last. Get boots on the ground. Good luck.
Let's go. Czemu oni lewitują?
Commence SFE. You're looking for 5 parcels with different addresses. Do not stick around for long.
On nie zginął! A to było risky as fuck. To było risky as fuck. I zjebałem tak naprawdę w tym momencie troszeczkę sobie plany życia tutaj. Oj, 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 ażem to spieprzył. Ej, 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 widać, że choroba nie domaga. Ech, to co, znowu minuta na wejście na górę. A do Digla brak, do Giety będzie magazynek jeszcze. Jak się wypieprzę, to nie wiem. To robię jeszcze raz raid mode'a, o. Cicho mi tam z tymi powiadomieniami.
Znowu riski! Ja to kurwa lubię grać na krawędzi, jak widzimy. No, riski, idealnie. Ile tam? 12 sekund będzie.
Enemy reinforcements just arrived. Find yourselves a vantage point on the roof. Whatever you do, don't let them enter the building.
Don't let them, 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 them. No, taka rada. Zazwyczaj lepiej tędy wchodzić. Wtedy nie wchodzicie do checkpointa na mapie, żeby tego. Wam już rozpoczyna najazd cały. Lepiej tu se podejść, tako. Cyk. Mieć wywalone.
Enemy contact north.
I G36C jest zajebiste.
Contact east of your location.
Dlaczego nie jest używany przykładowo na jednostkach takich lepszych? Bo ma za słaby damage. Albo może inaczej, nie wymaga od użytkownika.
Be advised, enemy forces to the west.
Do nich raczej ja bym nie strzelał, bo nie, to się nie opłaca w tym momencie. Lepiej poczekać sobie, aż chwilę podejdą.
Enemy forces approaching from the south.
I też taka rada złota. Naprawdę nie opłaca się ładować broni.
Lepiej czas, który możecie ładować broń, wykorzystać na wyleczenie się, broni uzupełnić po prostu ze skrzyni. Lepiej moim zdaniem. Ajajaj, choroba. Nie wiem, może wrzucę to na YouTube jako publiczny film. Nudzi mi się po prostu. A chcę pokazać, że żyję. O, tak opowiem. Chcę pokazać, że żyję. No i mi nie obchodzi to, co ludzie powiedzą. Ja se gram po prostu. Jakby nie było, na co dzień używam Mark 18. Ale zacznijmy też od tego, że to nie jest moje konto. Tylko innej osoby. <coughs> No ła, kaszę.
Charlie team, contact east of your location.
East, east, east. No, ja na przykład na dobiegu albo na dojściu, zależy jak to robi. Lepiej się wyleczyć, niż trzeba dobrać wtedy broń.
Be advised, enemy forces to the west.
Charlie team, enemy contact north. Enemy forces approaching from the south.
Nie wiem. Jakby ktoś się pytał, jak ja coś widzę przez celownik, to odpowiedź mi: nic nie widzę.
From multiple directions.
Ja po prostu strzelam tam, gdzie są błyski. I prawda jest taka, że najlepiej na soft, że jak są motory te ze wszystkich stron, to najlepiej na soft się wystawić. Oczywiście umiejętnie to robiąc. Tęsknię za starymi animacjami, bo ostatnio oglądałem swój film właśnie z Raida, który jest u mnie na YouTubie dostępny, przed 11 miesięcy. Kiedyś piękna, niczym moim zdaniem były animacje reloadów, pistoletów.
Mortars incoming. Take cover.
O, i teraz jest najważniejsza rzecz, czyli mortale idą.
Exfil is on the way. Move to extraction. Charlie team, you've got 20 seconds. Friendly LZ.
Przepraszam. Charlie Team, your Excel just touchdown. Gitary, coś tam.
Charlie team, your XL just touchdown. Let's get
Dokładnie. Coś tam, coś tam. Get har, har, har here. Get out here.
Przyzwoita sumka, moim zdaniem. Mission successful. A kiedyś w ogóle to jeszcze za starych czasów to było normalnie, było napisane ładnie Mission successful, a teraz co? Teraz nie ma tak. Kiedyś to było. Popoga, biorę to ze sobą. <laughs> Nie, dobra, nawet nie będę tego zmieniał. No, gratulacje. To jest magia. Jeżeli chcecie C7A2, nagrywajcie na YouTube. I wtedy jest 100% chance to get C7A2. Pozdrawiam, Hevt. To będzie na YouTube. A i swoją drogą zapraszam na Hydrę, taka fajna jednostka wojskowa. No, jak widzimy tu, o, pięknie. Jestem generałem. Jestem założycielem tej jednostki, ale generałem, nie marszałkiem, bo nie ma marszałka. Bo sprawa wygląda tak, że marszałek to jest taka osoba, która niefajnie współdziała na to wszystko generalnie. Dlatego u nas są trzy osoby zarządzające. Jedną z nich jestem ja. I zawsze będę ja, dopóki serwer nie zginie. No. Więc tak, zapraszam na Twitcha. Na Twitchu nic nie ma. Dlaczego? Bo po przeprowadzce mój piękny deweloper dalej nie postarał się o internet solidny, czyli nie jestem w stanie w sumie streamować, bo bym za dużo internetu zużywał, bo mamy teraz obecnie swój internet taki z ograniczeniami. No, a deweloper ma to wywalone trochę. Ale filmy mogę wrzucać, więc no, wrzucę ten film, jak najbardziej. Widzicie, jak się poświęcam. Jestem chory, a ja film jeszcze wrzucam. Kurde. I robię reklamę. O, ja żem dziwnie zabrzmiał pewnie. Nevermind. To tak. To dziękuję za oglądanie, jeżeli ktokolwiek to obejrzy, a jeżeli nikt tego nie obejrzy, to przyzwyczaiłem się w sumie. Ciąganie nosem. Wcale nie dlatego, że jestem smutny, tylko że jestem chory, <laughs> żeby nie było. No. Do zobaczenia. Cześć.